Marca odbył się u nas protest przeciwko płatnym obwodnicom autostradowym. No, ten protest nie był zbyt liczny z tego powodu, że pogoda nam nie sprzyjała. Czego się dowiedziałem? Przede wszystkim jest przygotowane rozporządzenie, które ma umożliwić mieszkańcom Gliwic do bezpłatnego przejazdu przez bramki autostradowe. Jak to będzie wyglądało w praktyce, tego niestety nie udało mi się uzyskać. Myślę, że zostanie to wkrótce nam wyjaśnione. Druga sprawa, zadałem pytanie w temacie, jak Gliwice protestowały sprawę płatnych autostrad. Więc minister mi nie potrafił tego odpowiedzieć, natomiast powiedział, że jeżeli złożymy interpelację w tej sprawie, to taka odpowiedź zostanie udzielona. Ja przypomnę, że tak decyzja lokalizacyjna, jak decyzja środowiskowa oraz pozwolenie na budowę stroną zawsze jest miasto. Czyli miasto na każdym etapie budowy miało możliwość oprotestowania tego. Niestety, jak zdążyłem się poznać, takich protestów miasto do dnia dzisiejszego praktycznie nie złożyło. Te protesty w tej chwili są składane i pan minister mi właśnie zadał pytanie, dlaczego dopiero teraz, dlaczego ja za tym biegam? No więc ja y, powiedziałem, że reprezentuję środowisko y, mieszkańców i Stowarzyszenie Gliwiczanie Razem i dlatego interesuje mnie sprawa płatnych y, obwodnic autostradowych. I kolejna rzecz, którą y, udało mi się y, załatwić, to jest to, że zaprosiłem pana ministra, żeby przyjechał, zobaczył, jak to rzeczywiście wygląda i pan minister obiecał, że y, w weekend majowy przyjedzie tu do Gliwic, zobaczy i będzie do dyspozycji państwa, będzie od-, mógł odpowiadać na wszystkie pytania, jakie z tym są związane. No i dzięki temu odnoszę wrażenie, że jeżeli się chce, to można być skutecznym. I pytanie, gdzie władze samorządowe miasta, dlaczego władze samorządowe miasta nie zabiegają o takie spotkanie, dlaczego nie potrafią dotrzeć do ministra, skoro ja, no szary obywatel, potrafiłem dotrzeć do ministra, a nikt z prominentnych działaczy tutaj do tego ministra nie potrafił dotrzeć i z nim chociażby przeprowadzić rozmowę taką, jaką ja przeprowadziłem w dniu dzisiejszym. To tyle.